Witam wszystkich zebranych, mówi Zofia z Krakowa. Jest to kolejny wykład z cyklu Jak przygotować się na przyjście Pana Jezusa Chrystusa. Moje pierwsze widzenie. Ponieważ Pan Bóg pokazał mi wędrówkę ludu adwentowego do świętego miasta i wielką nagrodę, którą otrzymują ci, którzy czekają na powrót swego Pana z wesela, moim obowiązkiem jest podanie krótkiego zarysu tego, co Bóg mi objawił. Umiłowani święci mają do pokonania wiele trudności, albowiem nieznaczny chwilowy ucisk przynosi przeogromną obfitość wiekuistej chwały nam, którzy nie patrzymy na to, co widzialne, ale na to, co niewidzialne, albowiem to, co widzialne, jest doczesne, a to, co niewidzialne, jest wieczne. Usiłowałem przynieść wierne sprawozdanie oraz kilka winogron z niebieskiego Chananu, za co wielu chciało mnie ukamieniować, podobnie tak jak zgromadzenie kazało ukamieniować Kaleba i Jozuego za ich sprawozdanie. Czwarta Mojżeszowa czternaście dziesięć. Jednak oświadczam wam, moi bracia i siostry w Panu, że jest to dobry kraj i jesteśmy w stanie wejść tam i posiąść go. Podczas modlitwy w rodzinnym gronie, gdy Duch Święty stąpił na mnie i wydawało mi się, że wznoszę się coraz wyżej, daleko ponad ciemny świat. Obejrzałam się, aby popatrzeć na lud adwentowy na ziemi, jednak nie mogłam ich znaleźć. Wtedy czyjś głos powiedział do mnie: spójrz ponownie, spójrz nieco wyżej. Na to podniosłam swój wzrok i ujrzałem, ujrzałam prostą, wąską ścieżkę, która pięła się wysoko nad, ponad światem. Po niej pielgrzymowali adwentyści do świętego miasta, które znajdowało się na końcu drogi. Za nimi na początku drogi było jasne światło, jak mi powiedział anioł. Był to krzyk o północy. Światło to oświecało całą ścieżkę i było jasnością dla ich stóp, aby się nie potykali. Tak długo, dopóki oczy ich były zwrócone na Jezusa będącego przed nimi i prowadzącego ich do miasta, byli bezpieczni. Wkrótce jednak niektórzy z nich znużyli się i poczęli mówić, że miasto to jest bardzo oddalone, a oni spodziewali się, że wcześniej doń przybędą. Wówczas Jezus zachęcał ich, podnosząc swą wspaniałą prawicę, z której wychodziło światło oświecające ową grupę adwentystów, i oni wykrzyknęli: Alleluja! Inni znowu nierozważnie pogardzili tym światłem, mówiąc, że to nie był Bóg, który wyprowadził ich tak daleko, że takimi światło gasło, nogi ich pozostawały w zupełnej ciemności, zaczęli się potykać, zgubili z oczu Chrystusa i w efekcie spadli ze ścieżki, znajdujący się pod nim ciemny i bezbożny świat. Wkrótce usłyszeliśmy głos Boga podobny do szumu wielu wód, który podał nam dzień i godzinę przyjścia Jezusa. Żyjący święci w liczbie tysiąc sto czterdzieści cztery tysiące poznali i zrozumieli ten głos, podczas gdy bezbożni uważali go za grzmot i trzęsienie ziemi. Gdy Bóg oznajmił ten czas, wylał na nas Ducha Świętego, a nasze oblicza zaczęły rozjaśniać się i świecić chwałą Bożą, tak jak oblicza Mojżesza, gdy schodził z góry Synaj. Wszyscy stu czterdziestu czterech tysięcy byli zapieczętowani i doskonale zjednoczeni. Na ich czołach było napisane Bóg, Nowe Jeruzalem i wspaniała gwiazda, na której było wypisane nowe imię Jezusa. Nasz szczęśliwy i święty stan rozwścieczył bezbożnych. Chcieli więc pośpiesznie dargnąć się na nas i wtrącić do więzienia. Gdy jednak wyciągaliśmy nasze ręce w imieniu Pana, wtedy bezbożni bezsilnie padali na ziemię. Wówczas też synagoga szatana poznała, że Bóg nas miłuje, że jesteśmy tymi, którzy jedni drugim umywają nogi, a braci pozdrawiają świętym pocałunkiem. I dlatego kłaniając się upadali nam do nóg. Wkrótce nasze oczy skierowały się na wschód, gdzie ukazał się mały, ciemny obłok wielkości połowy męskiej dłoni, o którym wszyscy wiedzieli, że jest to znak Syna Człowieczego. My wszyscy w uroczystym milczeniu patrzyliśmy na ten obłok, jak się przybliżał, stając się coraz jaśniejszy i coraz wspanialszy, aż stał się wielkim białym obłokiem. Od spodu obłok wydawał się jakby z ognia, nad obłokiem była tęcza otoczona dziesięcioma tysiącami aniołów, śpiewających nadzwyczaj uroczystą pieśń, a na obłoku siedział Syn Człowieczy. Włosy jego były białe i kędzierzawe, zwisające na ramiona, a na głowie miał dużo koron. Jego nogi miały wygląd ognia, w swojej prawej ręce trzymał ostry sierp, a w lewej srebrną trąbę. Oczy jego były niczym płomienie ogniste, przenikające na wskroś jego dzieci. Wtedy zbladły wszystkie oblicza tych, którzy odrzucili Boga. Ogarnęła ich ciemność. Wówczas wszyscy wykrzyknęli: kto się może ostać? Czy mo- majo, moja szata jest bez skazy? Wtedy aniołowie przestali śpiewać i przez pewien czas panowała głęboka cisza, aż naraz Jezus przemówił. Ci, którzy mają czyste ręce i serca, ostoją się. Moja łaska jest dla nas, dla was wystarczająca. Wtedy zajaśniały nasze oblicza i radość napełniła każde serce. Aniołowie znowu zaintonowali chóralny śpiew, podczas gdy obłok coraz bardziej zbliżał się do ziemi. Gdy on wstępował na obłoku spowitym płomieniami, zabrzmiała srebrna trąba Jezusa. Spojrzał na mogiły śpiących świętych, wzniósł potem swe oczy i ręce do nieba i zawołał: przebudźcie się, przebudźcie się.
Przebudźcie się, wy, którzy śpicie w ziemi, i powstańcie. Potem nastąpiło silne trzęsienie ziemi, groby się otwarły i umarli powstali odziani w nieśmiertelność. Gdy sto czterdzieści cztery tysiące poznały swych przyjaciół, których zabrała ich śmierć, zawołali: Alleluja! I w tym momencie byliśmy przemienieni i podjęci wraz z nimi w powietrze na spotkanie Pana. Wszyscy wstąpiliśmy w obłok i przez siedem dni wznosiliśmy się ku szklanemu morzu. Wtedy Jezus przyniósł korony, by je własnymi rękoma włożyć na nasze głowy. Dał nam złote harfy i palmy zwycięstwa. Tu nad szklanym morzem sto czterdzieści cztery tysiące stanęło w idealnym czworoboku. Niektórzy z nich mieli bardzo jasne korony, a inni natomiast nie tak lśniące. Niektóre z nich usiane były gwiazdami, inne natomiast miały tylko kilka gwiazd. Wszyscy jednak byli ze swych koron zupełnie zadowoleni. Wszyscy byli odziani od stóp do głów błyszczącymi białymi szatami. Gdy szliśmy przez szklane morze do bram niebia, miasta, otaczali nas aniołowie. Jezus podniósł swoje wszechmocne i wspaniałe ramię, ujął wysadzoną perłami bramę, otworzył ją i rzekł: obmyliście wasze szaty w mojej krwi. Nieugięcie broniliście mojej prawdy, więc wejdźcie. Wszyscy weszliśmy i odczuliśmy, że mamy prawo pobytu w tym mieście. Tutaj zobaczyliśmy drzewo żywota i tron Boga. Od tronu wypływała rzeka czystej wody, a po obu